Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na test, a będziemy testować nowości od marki Bielenda. Jest to podkład do, um, podkład do twarzy, który zawiera w swoim składzie aż dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego, jak również bazę dedykowaną pod ten podkład, ale też nie tylko. Jeżeli jesteście ciekawi, jak te produkty sprawdziły się na mojej cerze, to zapraszam Was do oglądania. Podkład jest nowością, która pojawiła się właśnie w Rossmannie i jest to marka Bielenda i mamy tutaj Makeup Academy yy, i to jest ecofluid, płynny fluid naturalny, który ma dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Yy, I do tego, słuchajcie, żebyśmy mieli taki pełny porównanie, przetestujemy sobie również bazę z tej samej serii. I generalnie tak, baza jest droższa niż podkład o dwa złote, bo baza kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast podkład dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I wiecie co, może w sumie zacznę od tej bazy. Mamy jej tutaj trzydzieści mililitrów, to jest zresztą tak samo jak podkładu. E, mamy tutaj taki, właśnie się zastanawiam, czy to drewno, czy to raczej plastik, taką e, drewnopodobną e, obudowę. E, generalnie tak, jest to mleczny podkład, znaczy mleczna baza e, naturalna, również zawiera dziewięćdziesiąt siedem składników pochodzenia naturalnego, która wygładza, matuje, koryguje oraz wspiera ochronę mikrobiomu. E, w swoim składzie zawiera maczę oraz prebiotyki. I słuchajcie, ona ma właśnie po pierwsze pielęgnować naszą cerę dzięki zawartości maczy, dodatkowo ma utrzymywać ten makijaż dłużej, ma ułatwiać jego aplikację, wyrównywać strukturę naszej skóry. Ona, jak widzicie, ma zielonkawy taki... Ja muszę ją w ogóle otworzyć, bo tego jeszcze nawet nie zrobiłam. I zaraz zobaczymy, jaki ona ma w ogóle kolor. O, jest taki zielonkawy. Pięknie pachnie, powiem wam, aż sobie odkręcę i powącham. Tak delikatnie, tak jak mm, kosmetyki Bielendy mają właśnie taki delikatny, ale subtelny i subtelny zapach. E, tutaj jest ta baza jest taka mleczna na pewno, w lekko zielonkawym kolorze, który ma nam dodatkowo, jest bardzo nawilżająca, powiem Wam, e, ma nam dodatkowo, e, słuchajcie, tak jakby ukryć niedoskonałości, czyli pomóc nam korygować niedoskonałości skóry. E, jak widzicie, moja skóra jest lekko rozświetlona po jej użyciu, ale jest naprawdę fajnie nawilżona. No ten zapach jest taki ziołowy. Powiedziałam, że właśnie czuć tą maczę. E, co tam tutaj oferuje e, producent, z tego co mam tutaj napisane? Baza pod makijaż e, Milky Primer to naturalny kosmetyk, który nie tylko utrwala make-up i ułatwia jego nakładanie, ale również doskonale pielęgnuje skórę i dba o jej mikrobiom. Posiada lekką mleczną formułę, która nie obciąża skóry i szybko się wchłania.
No, powiedzmy, że jeszcze mam tłuste. Posiada, yy, tak, to już Wam przeczytałam, pięknie wygładza skórę, matuje ją, a do tego wspomaga korygowanie niedoskonałości. Zawarta w bazie matcha poprawia kondycję cery i reguluje wydzielanie sebum, a dobroczynne prebiotyki wspierają rozwój, rozwój prawidłowej flory bakteryjnej. Baza e, przedłuża trwałość make-upu, skutecznie matuje skórę, daje efekt gładkiego naskórka, poprawia jego wygląd i zapewnia ochronę mikrobiomu. Także tak się prezentuje baza. Mm, tak jak mówię, kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tej bazy tylko jeden rodzaj, a jeżeli chodzi o nawilżenie, to faktycznie mm, jest skóra nawilżona, jest taka wygładzona. Jak widzicie, już się nawet nie świeci, yy, tylko tak delikatnie, ale już się wchłonęła cała. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, podkład, słuchajcie, ma nam matowić skórę, mam go trzydzieści w ogóle gramów, też ma dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego, yy, dba o nasz mikrobiom, czyli ochrania go przed uszkodzeniami z czynników zewnętrznych. Dodatkowo zawiera w swoim składzie S P F dziesięć. No to jest bardzo mało tak naprawdę, ale zawsze to jest jakiś dodatkowy, jakaś dodatkowa ochrona naszej skóry, e, przed słońcem, ale też zawiera mm, taki filtr H E F, który właśnie mm, ochrania naszą skórę przed tym niebieskim światłem od laptopów, od monitorów, e, od y, telewizorów, także też faktycznie ma e, jakieś tam działania pielęgnacyjne. E, tak jak chyba już Wam wspomniałam, ma matowić skórę, ma bardzo długo się na niej utrzymywać, ma zapewniać efekt takiego make-up no make-up, ale przy właśnie kryciu e, i tym e, takim e, zmatowieniu skóry. I już Wam mówię, co tutaj mamy napisane. Zapewnia krycie niedoskonałości bez efektu maski, jest trwały, utrzymuje się na twarzy cały dzień. Sprawdzimy to na mojej mieszanej cerze. Posiada lekką, płynną formułę, która nie obciąża skóry i nie zatyka porów. Poprawia wygląd skóry przy zachowaniu jej naturalnego wyglądu i blasku. Skutecznie, em, zawiera skuteczne filtry chroniące przed em, tym niebieskim światłem emitowanym przez ekrany telefon, telewizorów, smartfonów i komputerów. Zawiera filtry chroniące przed promieniowaniem słonecznym U V S P F dziesięć i zapewnia ochronę mikrobiomu i tworzy na powierzchni skóry tarczę chroniącą ją przed szkodliwymi skutkami czynników zewnętrznych. Generalnie powiem Wam tak, ja mam odcień zero jeden, jest to jasny beż. W ogóle bardzo mi się, powiem Wam, podoba opakowanie um, te, tych podkładów. Oczywiście też Wam nagram zbliżenia. By, są trzy kolory dostępne. Mam, jest zero jeden jasny beż, zero dwa jest bodajże naturalny beż i zero trzy słoneczny beż. One się też różnią tutaj tym paseczkiem. Mój jest niebieski, słoneczny beż był bodajże żółty, a różowy jest ten odcień ym, środkowy.
No i co, moi drodzy? Myślę, że nie ma sensu przedłużać. Przy ja Was przybliżam i powiem Wam jeszcze, że um, generalnie nałożymy podkład zwilżonym Beauty Blenderem. Jeżeli krycie będzie słabe, bo wiadomo, Beauty Blender ściąga mocno krycie, no to wtedy użyjemy sobie e, po prostu pędzla, w który też jestem przygotowana, więc e, sobie sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Wszystko przypudruję tym pudrem z Wibo, e, tra- transparentnym oczywiście, Wibo Mood i tak, żeby po prostu... Chciałabym, ja wiem, że jakbym użyła Laury, no to ten efekt na pewno by się utrzymywał dużo dłużej. A jestem ciekawa, czy faktycznie tak jak oferuje nam, zapewnia nas, nam, nas producent, czyli marka Bielenda, podkład utrzyma się bardzo długo. Wiecie, że moja mieszana cera jest skłonna do wielu niegrzecznych zachowań, że tak powiem, i bardzo szybko się przetłuszcza, zbiera się w porach, zbiera się w załamaniach ten podkład, ściera się, no już teraz nie musimy na dworze nosić maseczki, no ale gdzieś tam w pomieszczeniach tak. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja Was do siebie przybliżam i bierzemy się za testowanie produktu. Bierzmy się, słuchajcie, moi drodzy, za nakładanie tego podkładu. On mi się trochę wylał wczoraj. Podkład pachnie bardzo przyjemnie, powiem Wam. Kolor też ma e, fajny. Ja testo-, znaczy sprawdzałam tester e, i tej jedynki, i tej dwójki. I generalnie e, jest tak, że ten jest dość jasny, ta jedynka, natomiast ta dwójka, słuchajcie, była już, też miała piękne tony, takie żółte, ale już była no dla mnie zdecydowanie za ciemna. Także stwierdziłam, że nie będę ryzykować, wezmę tą jedynkę, póki co nie jestem jeszcze w żaden sposób e, opalona, e, bo tego słońca trochę było, no ale niestety ono było, jak byliśmy w pracy i nie było się kiedy poopalać. Sprawdźmy, jaką w ogóle mm, konsystencję ma ten podkład, ja go trochę wymieszam. Dość gęsta, bo nie spływa. Kolor, jak widzicie, ma takie żółte tony, nie jest różowy. Także fajnie. O Jezu, co ja robię? Przecież gdzie podkład? Najpierw bazę muszę nałożyć. No dobra, to nie będę tego zmywać. Dobrze, że sobie przypomniałam. Także nakładamy najpierw bazę. Ja tu mam lusterko na dole, więc będę po prostu zerkać w bok. Powiem wam, że ta baza naprawdę tak pachnie tą maczą dość mocno. Przy takiej większej ilości. No ale jeżeli zapewnia dodatkowe jakieś tam mm, zalety tego produktu, tak? I e, poprawia efekt, no to zdecydowanie warto przetestować. Jeżeli ma jeszcze te właściwości pielęgnacyjne, no to możemy ją używać też jako pielęgnację po prostu naszą taką mm, dzienną. Okej, ja ją nałożyłam. Powiem wam, że ona się już praktycznie wchłonęła, ale ta cera, jak widzicie, jest taka rozświetlona dość mocno. I fajnie, bo teraz tak naprawdę ten efekt y, chyba lubimy najbardziej. Odnoszę takie wrażenie, że odchodzimy już coraz bardziej od takich ciężkich podkładów typu y, typu Estée Lauder Double Wear, jak się zawiesiłam. E, I właśnie trzymamy się takich lżejszych konsystencji. Ja w ogóle nabyłam wczoraj, bo wczoraj kupiłam ten podkład, nabyłam wczoraj też, um, jeszcze powiem, że to będę, będę go testować pierwszy raz razem z Wami. Nabyłam wczoraj też inne podkłady, które również będziemy testować. No i kupiłam też sobie nowość, um, nowy, no, nowość, która jest na rynku, jest to produkt od Veolia Botanica, e, krem B B, więc też niebawem będziemy testować, to już jest droższy produkt. Aczkolwiek ja bardzo lubię Bielendę i jak tylko zobaczyłam, że się pojawiły te podkłady, no to mówię, no nie, muszę, muszę przetestować, no nie ma opcji. Powinniśmy chwilkę poczekać, także... Ale powiem Wam, że już się wchłonął tak naprawdę ten podkład. Już faktycznie rozświetlił cerę, tak jak Wam wspomniałam, ale już nie ma, podkład, ta baza, ale już nie ma takiej konsystencji mm, tłustej. Z tego, co zdążyłam zauważyć, to e, powiem Wam, że mi ten podkład e, oksydował trochę. Już widzę, że troszeczkę oksyduje, także cieszę się, że wzięłam ten jasny kolor. Dobra, i nakładamy go na skórę. Jak zwykle najpierw to zrobię palcami. No, kolor dla mnie jest, um, myślę, że idealny. Jest bardzo taki, powiem Wam, że wodnisty na skórze. Nie spięłam włosów i mi się plączą. Ale bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie. Także zaraz wklepię go gąbką, bo wydaje mi się, że pędzel może nam narobić smug, ale boję się trochę, że mm, gąbka niestety nam zabierze krycie. Na pewno jest to podkład, już widzę, jak widzicie, mm, ta cera też jest rozświetlona e, i lekko ten koloryt jest wyrównany. Także wklepujemy go. Cera jest wyrównana, jest ładnie rozświetlona. Kolor jest bardzo jasny i nie odcina się w ogóle od mojej skóry naturalnej. Tu na ręku e, widać bardzo mocno, jak e, ta cieniutka warstwa już jest taka mocno pomarańczowa, natomiast ta grubsza jest e, cały czas jasna. Ale jeżeli chodzi o twarz, no to tutaj mam taką dużą niedoskonałość, która jest w ogóle nieprzykryta. I mam wrażenie, słuchajcie, że mi ta gąbka mm, zabiera to krycie. I chyba drugą stroną, stronę jednak zrobimy sobie pędzlem i porównamy. I ja oczywiście dodaję tutaj e, z automatu drugą, będę dokładać drugą warstwę, bo to... No jedna to jest zdecydowanie za mało. Sporo produktu zostało na e, gąbeczce. Ale podkład pachnie przepięknie, to, to Wam mogę powiedzieć. Ja, słuchajcie, e, nakładam drugą pompkę. To są takie niepełne pompki.
I nakładam go od razu na drugą stronę i go po prostu rozblenduję pędzlem i porównamy sobie, czy jest lepiej, czy jest bez znaczenia. Na pewno jest to bardzo delikatny podkład. To już Wam gwarantuję, że jest to bardzo delikatny podkład. Taki właśnie, który tworzy make-up no make-up, więc to jest tylko, jeżeli oczekujecie dużego krycia, no to raczej nie z tym produktem. Ale jeżeli chcecie tylko takiego delikatnego wyrównania i nawilżenia skóry, no bo czuję, że ta skóra jest pięknie nawilżona, nie wchodzi mi, nie podkreśla mi porów, no to jak najbardziej to jest produkt dla Was. Także roz-, e, gdzie mój pędzel? Tu. Rozklepuję teraz e, drugą stronę pędzlem i zobaczymy, czy to krycie uzyskamy troszeczkę większe. Ja sobie przesunę już lusterko. Mm. I wiecie co? Wydaje mi się, że faktycznie pędzlem uzyskujemy troszkę mocniejsze krycie. Podoba mi się, że skóra jest naprawdę fajnie wyrównana. Kolor jest też moim zdaniem dobry, bo się nie odcina od skóry. Już troszeczkę go też przeciągnęłam na szyję. No, podoba mi się, powiem Wam, ten efekt. Jest taki właśnie naturalny. Cera niewątpliwie jest ujednolicona, bo nie mam tych tutaj na przykład zaczerwienień przy nosie, czy tutaj nad brwiami też miałam, to nie są już widoczne. Naprawdę ta cera jest taka aż gumowa. Pięknie to wygląda, powiem Wam. Wydaje mi się właśnie, że pędzel daje mocniejsze krycie. Ym... Ale to jest normalne, bo tak naprawdę gąbka zawsze nam to krycie zabierze. Ale nie powchodził mi w pory. W ogóle nie czuję tego produktu, tego podkładu na twarzy. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Także ja nakładam sobie y, małą pompkę jeszcze raz i y, doklepuję sobie, nałożę już w ten sposób, i doklepuję sobie y, drugą warstwę gąbeczką na prawą stronę. I już, słuchajcie, widać, że to krycie można budować, a mimo to mm, podkład jakoś mocno mi się nie uwidocznił. Wygląda naprawdę nadal bardzo naturalnie, cera jest nadal bardzo ładnie rozświetlona. Jest ujednolicona, no tutaj niestety no tego mi nie przykrył, ale to jest strupek, więc też mm, marne szanse, żeby on był w stanie go przykryć, ale naprawdę ta prawa strona podoba mi się bardzo. I teraz to samo zrobimy z lewą stroną. Ten podkład jest taki mm, dość rzadki, tak jak widzieliście, no nie jest jakiś lejący, e, przez to będzie trochę mało wydajny, ale za dwadzieścia siedem złotych no to bez przesady. Możemy poszaleć i na przykład kupić niebawem drugi, bo powiem Wam, że mi się bardzo podoba. Raz, że pięknie pachnie, naprawdę pachnie przepięknie.
Dwa, że daje piękne takie e, gumiaste wykończenie, gumowe. Gumiaste. Gumowe wykończenie. Mm, I naprawdę wygląda no fajnie, bo nie daje takiego efektu tapety. Mamy tutaj S P F. Ja co prawda oczywiście mam filtr na twarzy już nałożony wcześniej, bo nie wyobrażam sobie, żeby nie mieć filtra, też, szczególnie teraz, kiedy jest wiosna, lato, kiedy jest cieplutko, to słońce operuje. Wydaje mi się, tak jak patrzę na siebie, że podkład zaczął troszeczkę oksydować i troszeczkę mi przyciemnił się. Także to już na pewno Wam a, mam, informuję Was o tym. Ale naprawdę nie powchodził mi w pory, nie podkreślił ich. Możliwe, że to jest też mm, zasługa tego primera mm, mlecznego, bo naprawdę powiem Wam, że wygląda fajnie. Bardzo mi się podoba. Ładnie się połączył też z tym pudrem, który już miałam pod oczami, ponieważ już miałam tą strefę pod oczami e, przygotowaną, e, znaczy już zrobioną, że tak powiem. No, podoba mi się bardzo. Ja przyciągnę go teraz trochę po szyi. Powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona. Naprawdę. Podoba mi się, no, fajnie wygląda. Wygląda bardzo naturalnie, jeżeli oczywiście on się mocno świeci. Ale możemy sobie e, przypudrować teraz skórę, jeżeli nie chcemy takiego mocnego efektu świecenia. No tak jak widzicie, ja tam już miałam przygotowany puder. Dla mnie po prostu bomba. No pięknie wygląda skóra, taka, jest taka świeża, ten kolor jest taki... Mm, dla osób bardzo bladych ten kolor może być ciuteczkę, ale ciuteczkę minimalnie za ciemny. Bo on ma takie trochę oliwkowe tony i, i to widać, tak? On tak daje efekt, powiem wam, takiej opalonej skóry. Naprawdę, mi się ten efekt podoba bardzo. Bardzo, bo mi się tak nie odcina też od szyi mocno. Mm, no, dla mnie bomba. Jeżeli nie będzie... On jest świecący, tak? Widzimy, że to roz, efekt rozświetlenia, więc jeżeli mi się teraz nie wyświeci jakoś bardzo mocno, no to to będzie jeden z naprawdę z lepszych podkładów, które możemy dokupić za dwadzieścia dziewięć złotych. No to słuchajcie, no to jest naprawdę mm, świetna sprawa. Nie dość, że ma w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach składniki pochodzenia naturalnego, no to w ogóle to jest już moim zdaniem rewelacja. Ja sobie, słuchajcie, teraz wykończę ten makijaż, użyję pudru i potem do Was wrócę. Nawet przykrył trochę tego to paskudztwo, więc no, jest naprawdę super. I powiem Wam, że nawet użycie pudru matującego nie zabrało nam tego efektu glow. Tu jest oczywiście rozświetlacz, ale powiem Wam, że skóra jest cały czas taka soczysta, taka e, gładka, taka rozświetlona, jest taka zdrowa, naprawdę, no, bo nawet na czole widzicie, czy na nosie, ten błysk pozostał, czyli nie mamy takiej sztucznej tapety, e, tylko mamy naprawdę bardzo delikatny efekt, bardzo przyjemny. Ładnie ten kolor też się już wtopił, wszedł w skórę. E, No i sam podkład zresztą. Jak widzicie tutaj, no to ta niedoskonałość to nawet nie została przykryta mm, przez mój e, korektor. Zresztą tutaj e, również nie do końca udało mi się to przy, mm, e, zakamuflować, także no, no niestety, no, niektórych niedoskonałości nie jesteśmy w stanie aż tak w stu procentach przykryć, ale efekt ujednolicenia cery, jak widzicie, jest. Skóra naprawdę wygląda pięknie, wygląda gumowo, wygląda na taką zdrową skórę, nie taką przytłoczoną dużą ilością make-upu. Jeżeli miałabym ocenić całą nową linię produktów do twarzy od Bielendy, produktów makijażowych, to powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Raz, że działanie, czyli to, co zapewniają naszej skórze, ochronę mikrobiomu, to nawilżenie, skład, bo mamy tutaj dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. No mamy bardzo piękne opakowania. Cena też jest mega rozsądna. Kolor jasny jest naprawdę jasny, daje nam piękny wygląd cery. Ja czuję się naprawdę w tym makijażu bardzo dobrze. Czuję, że moja skóra oddycha, że nie jest przytłoczona tym, tą ilością produktu. No, jestem, powiem Wam, naprawdę zachwycona. Jeżeli ten podkład mi się mocno nie wyświeci, no to będzie jednym z moich ulubionych podkładów um, w tej cenie, z tak niskiej, znaczy no, ulubionych podkładów właśnie mm, za tak niską cenę. No, powiem Wam, że jestem naprawdę mega zaskoczona wyglądem, mega zaskoczona łatwością aplikacji, tym, że nie zostawiał smug, że jakoś szybko nie zasychał, że nie powchodził w pory. No, po prostu dla mnie e, rewelacja. Także jeżeli się zastanawiacie, czy warto przetestować, no to powiem tak, na chwilę obecną jak najbardziej warto. E, mówi to osoba, która ma cerę mieszaną. Aczkolwiek takie pełne podsumowanie po-, przedstawię Wam po kilku godzinach, mam godzinę czternastą mniej więcej, e, tam za piętnaście, więc, e, nie wiem, czy uda mi się nagrać, ale na pewno jeżeli nie uda mi się nagrać, to napiszę Wam w podsumowaniu, jak się zachował ten podkład po kilku godzinach, czy się za-, mocno wyświecił, czy też nie. No, ja jestem nim póki co bardzo, bardzo zachwycona. Także pamiętajcie, moi drodzy, Bielenda, Akad-, Makeup Academy, ecofluid, e, płynny fluid naturalny oraz mi-, milkyprimer, czyli mm, e, naturalna baza pod makijaż. Ja na, w tym momencie jestem jak najbardziej na tak. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, moi drodzy, o subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Klikajcie w dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach. Wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jednak postanowiłam, że taki test bez podsumowania to jest w sumie stracony test. E, słuchajcie, minęło sześć godzin, bo już mamy praktycznie godzinę dwudziestą.
I testujemy sobie, testowaliśmy dzisiaj dwa, dwie nowości od Bielendy. Pierwsza to jest naturalna baza pod makijaż, natomiast drugie to jest z tej samej serii Make Up Academy Eco Fluid, czyli płynny fluid naturalny, który w swoich, oba produkty w swoim składzie mają dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego i oba mieszczą się w granicach dwudziestu ośmiu złotych. Ten dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ten dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, po sześciu godzinach trochę się zbliżyłam, moja twarz jest w całkiem dobrym stanie. Bo spójrzcie, pomimo tego, że się mimo wszystko gdzieś tutaj nos mocno świeci, ta cała strefa T, to tak naprawdę cały makijaż wygląda nadal świeżo, konturowanie trzyma się rewelacyjnie. No tutaj, spójrzcie, tu mi się troszeczkę zebrał podkład i po drugiej stronie tak naprawdę również. Leciutko starł mi się z nosa, co zresztą widać. No i troszeczkę mi się zebrał tutaj w tym trójkąciku między brwiami. I tak naprawdę, słuchajcie, to tyle, bo nic więcej złego się z nim nie stało. No mówię, sześć godzin to jest dla mnie bardzo dużo. Gdybym przypudrowała na przykład teraz tą twarz, albo zebrała bibułką trochę nadmiaru tego sebum, no to by było, myślę, że zdecydowanie rewelacyjnie wręcz. I z-, nawet z takim efektem, jaki mam w tym momencie, spokojnie mogłabym sobie pracować i nie przejmowałabym się swoim wyglądem i mar-, nie martwiła się tym, że nie wiem, ktoś mi w pracy powie, że wyglądam źle. Naprawdę powiem Wam, że jestem mega zachwycona tym produktem. Nawet mój mąż powiedział, że wygląda bardzo fajnie, że się nie wybija, że ma-, makijaż wygląda naturalnie i z-, wygląda zdecydowanie niż inne, które do tej pory testowałam z tych tanich produktów. Także ze swojej strony bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam te produkty od Bielendy, bo są naprawdę rewelacyjne. Jak widzicie, przy mojej cerze mieszanej, przy mojej cerze, która lubi się wyświecać, ten efekt pozostaje cały czas rewelacyjny, nawet po sześciu godzinach.